Dzień dobry. Witam Państwa w tym jakże uroczym miejscu, w Karlowych Warach. Za plecami mam hotel, Grand Hotel Pub. I dzisiaj będę opowiadał o filmie, który bardzo lubię, który urzekł mnie od pierwszego wejrzenia, że tak powiem, do którego chętnie wracam, z doskonałą, wspaniałą obsadą. I mam tutaj na myśli film Wesa Andersona Grand Budapest Hotel. A dlaczego w tym miejscu? Tu nie były kręcone sceny do tego filmu. Natomiast ekipa Wesa Andersona, razem ze scenografami oczywiście, udali się w taką objazdówkę po Czechach, po naszej zachodnio-południowej Polsce, po właśnie Saksonii, czyli trzy państwa tak sobie objechali, żeby znaleźć dogodne miejsce i tam umiejscowić akcję filmu w nieistniejącym państwie, które się nazywa Żubrówka lub Żubrowka, tak w zależności od wymowy tego. Ale o tym za chwileczkę Państwu opowiem. Hotel Pub był inspiracją dla twórców. Jeżeli dodać tutaj różowe kolory i troszeczkę zmienić tą fasadę, to mamy właśnie makietę, bo tam w filmie pojawiają się makiety. Wozili tego Andersona, wozili i tak się chyba tutaj zauroczył tym miejscem. Pojawiają się właśnie wypisz, wymaluj obrazki z tego miejsca. Czyli tutaj taka wieżyczka, altana w zasadzie, ale z dołu wygląda jak wieżyczka z takim szpiczastym hełmem. I oczywiście ten pomnik tego skaczącego jelenia, skok jeleni, który był zapewne inspiracją, ponieważ on jest jakby pokazany nawet na tych obrazkach związanych właśnie z Żubrowką. Czyli taka altana na wieżyczce połączona takim przejściem wiszącym ze skałą, gdzie stoi właśnie pomnik tego skaczącego jelenia.
Wcale mu się nie dziwię, bo jak spojrzycie Państwo na panoramę tego zdrojowego miasta, no to komu by się to nie spodobało? A jak napijecie się Państwo jeszcze wody mineralnej, która pozwoli Wam zebrać na tyle sił, żeby tu się wspiąć po prostu jak kozica, no to wtedy wszystko stanie się zrozumiałe. Znajduje się na moście, a w zasadzie na takiej kładce, która jest przerzucona tutaj nad Nysą, nad rzeką Nysą, która łączy dwa państwa. Nasz kraj, Polskę, z Republiką Niemiecką. I dzisiaj się skupię wyłącznie tylko na temacie filmu Grand Budapest Hotel, a pominę wszystkie inne filmy, które były kręcone w Görlitz. Görlitz potocznie nazywany jest Gorliwood, ze względu na to, że filmowcy bardzo chętnie z całego świata się tutaj zjeżdżając, korzystają z tego, że zabudowa jest świetnie zachowana, jest taka fotogeniczna, bym powiedział, tak filmowa, i wykorzystując to, pojawiają się właśnie w tym miejscu przy swoich nowych realizacjach. Ale dzisiaj tylko Grand Budapest Hotel. Zapada w pamięć mur, a na nim napis Old Lutz Cemetery. Zaczynamy w tym miejscu, no bo tak zaczyna się film. Ta dziewczyna, niosąc w dłoniach książkę, tą historię, którą za chwileczkę obejrzymy na ekranie, właśnie zmierza na cmentarz i tymi drzwiami tutaj wchodzi na jego teren. Cmentarz znajduje się gdzie indziej. Obawiam się, że to, co widzimy powyżej muru, to też jest taka nakładka i to jest chyba albo Zgorzelec, albo Görlitz filmowane z drugiej strony Nysy Łużyckiej. Napis jest zupełnie inny. Filmowcy zostawili ten napis, ale mieszkańcy Görlitz wrócili do poprzedniego, czyli głosuj na Talmana. Talman to był taki komunista niemiecki, który był prześladowany przez faszystów, trafił do obozu koncentracyjnego i pod koniec chyba wojny Hitler wydał rozkaz uśmiercenia go. I on był czczony podczas trwania DDR-u. Jak widać, te sentymenty są bardzo silne, jeszcze dalej pozostały i tutaj dawni mieszkańcy NRD parli na tyle, żeby ten napis wrócił. The Oscar goes to Görlitz. <laughs> Gorliwood. I tak, i Zakochany Goethe, i Lektor z Kate Winslet w roli głównej i z Ralphem Fiennesem. Co tu mamy jeszcze? Oczywiście Bękarty wojny Quentina Tarantino.
Ojejku, no. Długo by tutaj wymieniać te wszystkie filmy, które były kręcone w tym miejscu. Tutaj w Görlitz w jakiś sposób jest fajnie rozpisana cała ścieżka filmowa. Tutaj mamy stację numer 2, Welcome to Gorliwood. Proszę bardzo. Jak świetnie jest wykorzystany marketingowo właśnie fakt, że kręcono tutaj tyle filmów. Gdzie są najlepsze wyroby cukiernicze? No oczywiście u Mendla. Po lewej stronie ten żółty budynek. No to jest właśnie wejście do cukierni, filmowej cukierni. Ono jest w kolorze różowym, bo tak się trzyma tej konwencji. Zresztą opakowania wyrobów cukierniczych tej szacownej instytucji również są w kolorze różowym. Ale samo wnętrze tej cukierni to już jest zupełnie inny plan, który znajduje się w Dreźnie. I to postaram się Państwu pokazać, kiedy udam się do Drezna. Ekipa Wesa Andersona się nie musiała specjalnie przemieszczać, ponieważ te lokalizacje są bardzo blisko siebie. Przed chwilą pokazywałem Państwu tą cukiernię Mendla, a tu w tym miejscu był taki mały kiosk z prasą. Wes Anderson lubi symetrię. Wszystkie te jego obrazy są bardzo symetryczne. Zwróćcie uwagę, że mamy ulicę, która idealnie się wpisuje w środek obrazu właśnie tenże kiosk z prasą. On stał gdzieś na tej wysokości. Po lewej stronie widać tą bramę i widać tą bramę. Bardzo dobrze. Wiecie Państwo, tak chodząc po tym opustoszałym mieście, wyglądającym na wymarłe, nie wiem, czy oglądaliście Państwo taki film stary, Nosferatu Wampir, gdzie rolę Nosferatu grał Klaus Kinski. I tam chyba jakieś czeskie miasto posłużyło do tego filmu, gdzie on tam się przemykał właśnie po takich pustych ulicach, przypłynął statkiem, przywiózł trumny, z tych trumien zaczęły wychodzić szczury i rozbiegać się po tym mieście. I tak, piękne miasto, opustoszałe i taki jakiś, nie wiem, mroczny klimat. W tym hotelu znajdowała się główna kwatera i baza naszych filmowców. I tutaj cała plejada gwiazd formatu światowego zatrzymała się właśnie w tym hotelu i z tego hotelu wyruszała na plan filmowy. Proszę Państwa, jak niewiele trzeba, żeby wykorzystać tutaj te plenery. Poprosić kilka samochodów, żeby się usunęły, zasłonić czymś znaki, czy powiedzmy Jakieś szyldy, które nie pasują do współczesności i można kręcić film po prostu, cofnąć się o 100 lat, o 200 lat i <laughs> mamy po prostu gotowy filmowy plener. Widziałem taki materiał, gdzie pod tym hotelem stoi Bill Murray i opowiada właśnie o kręceniu filmu, że to jest doskonałe miejsce, wspaniałe, że tutaj zaraz obok są niedaleko przepyszne kiełbaski i wskazuje w tamtą stronę i za chwileczkę przemieszcza się i widzimy go, gdzie kupuje kiełbaskę. I tak to trochę to swoje talenty detektywistyczne tutaj użyłem i korzystając z map Google dotarłem do tego miejsca, gdzie Bill Murray spożywał tą kiełbaskę. No i teraz właśnie udam się tam, kupię kiełbaskę i sprawdzę, czy nas sławny amerykański aktor nie kłamał. Tak nie wiedziałem, co tam w bramie widać w tym filmie, gdzie Bill się przemieszcza, ale już teraz wiem, to jakiś tutaj gość taki zrobiony z metalowych rurek, który coś tam czyta. Proszę Państwa, można wierzyć Amerykanom. Oni nie mają jakiejś wytrawnej kuchni, ale tutaj jak trafili na takiego bratwursta, czy jak to się nazywa, to Murray nie kłamał. Doskonałe, delicious. Znajdujemy się pod Stadthal i widać, że włodarze miasta Görlitz albo nie mają pomysłu, albo nie mają funduszy, żeby coś zrobić z tym budynkiem, bo jak widzicie Państwo, stoi bezużyteczny. W filmie pojawia się aż trzykrotnie. Raz, kiedy Jeff Goldblum odczytuje rodzinie zmarłej jej ostatnią wolę i dzieje się to w sali, my to nazywamy pokój myśliwski. I kolejny raz, kiedy literat razem z już z dorosłym Zero spożywają kolację w takiej specyficznej, opustoszałej sali restauracyjnej. Pamiętacie Państwo, to właśnie nic innego jak sala tej hali. Została zbudowana w 1906 roku jako miejsce dla sztuki muzycznej. No, ten styl, no, łatwo określić, no, to jest taki neoklasycystyczny, ale gdzieś tam jakieś wtrącenia są również Art Nouveau, secesyjne. I ostatni raz widzimy, kiedy nasz adwokat wcześniej wymieniony ucieka przed swoim prześladowcą Willem Dafoe wewnątrz muzeum. I tam są takie zbroje, pamiętacie Państwo, taki szereg z jednej, z drugiej strony zbroi. Oto i mamy Grand Budapest Hotel. Co prawda nie z zewnątrz, bo z zewnątrz to jest makieta, ale cały interior właśnie był kręcony wewnątrz tego okazałego budynku, zbudowanego w stylu Art Deco. Można powiedzieć, że to jest arcydzieło tego stylu. Gmach jest bardzo duży. Wewnątrz, jak widzieliście Państwo, bardzo przestronny, gdzie widzimy lobby hotelowe, gdzie widzimy nawet na piętrach zostały zbudowane wejścia do pokoi i daje to taki efekt właśnie hotelu z takim otwartym wyjściami na główny hall tego hotelu. Czy mi uda się wejść do środka i pokazać chociaż trochę Państwu wnętrza? Nie wiem. Spróbuję. No, chodźmy zobaczyć.
No niestety, nie udało się, chociaż bardzo chciałem. Okazuje się, że ten budynek jest udostępniany, jego wnętrze. Są tam jakieś organizowane takie krótkie wycieczki po tym budynku, no ale no cóż, niestety, dom marzeń pozostał w sferze marzeń. Małe zaskoczenie, opis po polsku serialu, który był kręcony również w tym miejscu. No nic nie pozostaje, jak ruszyć dalej.
Międzynarodowe gwiazdy filmu przechodziły tą kładką na stronę polską. No i tutaj korzystali z tych naszych restauracji dobrych. No i tu jest taka sławna restauracja, która się nazywa Przy Jakubie. Ze względu na to, że obok właśnie w tejże kamienicy chyba urodził się i mieszkał taki filozof, gnostyk Jakub Böhme. Wejdźmy zatem do środka i sprawdźmy, czy nasi aktorzy nie zostawili po sobie jakichś śladów wewnątrz. Zapraszam. Dzień dobry. A pani już pracowała, jak te powstawały te ten? Nie, to tylko pani od koleżanek wie. Aha. Kurczę, jak ten czas szybko leci. No, trzeba przyznać, że naprawdę jest tu tak przytulnie, tak miło przy Jakubie w restauracji. Także jak Państwo będziecie w Zgorzelcu, koniecznie, koniecznie musicie tu zajrzeć.
Kosztowało mnie to wiele wysiłku, żeby się tutaj spiąć. Bastei Brick albo Bastei Bridge. Potem Państwu opowiem mniej więcej historię tego mostu, ale teraz skupię się na tym wątku właśnie filmowym. Proszę Państwa, no tutaj nasi młodzi, Zero i jego ukochana, ślubują sobie, a tą ceremonię ślubu prowadzi nie kto inny jak Ralph Fiennes.
Bastei, czyli baszta. Znajdujemy się w Parku Narodowym Saskiej Szwajcarii, w Górach Połabskich i oglądamy formację skalną, która stanowi jedną z największych atrakcji turystycznych tej krainy. Już w początkach XIX wieku odkryto atrakcyjność tego miejsca, no i do dziś pozostaje ulubionym miejscem turystów, którzy trafiają do Saskiej Szwajcarii z powodu tychże właśnie punktów widokowych, z których roztacza się cudowny widok. Wracając do naszego głównego tematu, na pewno inspiracją dla realizatorów były te właśnie obrazy, czyli te kładki przerzucone między skałami. Proszę, mamy tutaj plakat filmowy, który świetnie oddaje to uroki tego miejsca. I sam przyznam, że z przyjemnością przemieszczałem się tutaj między skałami. No nieodparcie mi nasuwał się właśnie ten obraz filmowy. Pod nami widzimy Łabę, a wcześniej widzieliście Państwo malownicze miasteczko.
Przenosimy się do Drezna w ślad za ekipą filmową Grand Budapest Hotel. Nie mieli daleko, bo tam raptem to jest półtorej godziny od Görlitz. I w tym miejscu kręcono scenę, gdzie nasz adwokat, którego gra Jeff Goldblum, zmierza tutaj prosto właśnie do wejścia do pałacu. A w zasadzie w tym miejscu znajduje się taka sala koncertowa, a zdjęcia są robione z przeciwnej strony, tam gdzie mamy ten taki sławny zegar. Dzisiaj jest troszeczkę to w remoncie rozkopane, także zepsuje nam obraz, ale pamiętacie Państwo, najpierw pojawia nam się adwokat, a potem w ślad za nim pan Jopling, czyli złowrogi Willem Dafoe <laughs> na swoim strasznym motocyklu. I też widzimy właśnie, kiedy podąża w ślad za adwokatem. Pałac Zwinger, tak w mojej ocenie <laughs> oczywiście, to jest troszeczkę taki już przyrośnięty barok. No wiadomo, to jest rokoko i to jest to tak jak z owocami, one są bardzo dojrzałe, są smaczne i tak dalej, ale potem <laughs> ciężko uchwycić ten moment, kiedy z dojrzałego owocu zaczyna się coś psuć. I tak mi się wydaje <laughs> właśnie, że rokoko to już było po prostu taka trochę takiej brewerii, że tak powiem, artystycznej. Pamiętacie Państwo, jak w Görlitz byliśmy pod tą sławną cukiernią Mendla i wspomniałem o tym, że właśnie w Dreźnie jest lokal, gdzie wnętrza posłużyły właśnie jako interior tej cukierni. No i po drugiej stronie ulicy właśnie mamy Dresdener Molkerei. Pewnie źle to wymawiam, ale wybaczcie mi Państwo, nie znam niemieckiego.
Spodziewałem się wewnątrz zobaczyć cukiernię, a tu zaskoczenie. To bardziej przypomina sklep z winami, są tu również sery, ale nie na tych produktach się skupiałem, bo mój wzrok przyciągały te ściany właśnie z tymi pięknymi, przypuszczam, że malowanymi ręcznie kafelkami. Te mozaiki, które tutaj zostały utworzone właśnie z tych kafelków, to jest mistrzostwo świata.
I w tym miejscu niestety nasza długa podróż się kończy. Dziękuję Państwu za wspólną podróż i do zobaczenia przy innych okazjach. Do widzenia.